Dwór w Goszycach był własnością Zofii Zawiszanki, która mając lat szesnaście spytała się swojej mamy, czy mogłaby przez rok nie chodzić do szkoły i zająć się odzyskiwaniem niepodległości. I jej mama się na to zgodziła i rzeczywiście Zofia Zawiszanka była współzałożycielką drużyn strzeleckich w Sokole w Krakowie.
Hej bracia sokoły, dodajmy mu sił, by ruchu zapragnął, by powstał i żył. Hej bracia sokoły, dodajmy mu sił, by ruchu zapragnął, by powstał i żył.
Organizowała kursy sanitariuszek, zajmowała się mnóstwem różnych rzeczy związanych z tym, żeby jakoś tą niepodległość Polska odzyskała. Wychowanie w domu było bardzo patriotyczne i było to dla niej czymś naprawdę ważnym. Ponieważ jesteśmy tutaj już za kordonem, czyli w zaborze rosyjskim. Między Goszycami a Krakowem jest zaledwie dwadzieścia kilometrów, ale jest granica między zaborem austriackim a zaborem rosyjskim. Zofia Zawiszanka była również zwiadowczynią i wraz z kilkoma paniami i to koło zwiadowczyń rozpracowywało cały teren tutaj tego przygranicznego zaboru rosyjskiego. I kiedy w czternastym roku Piłsudski postanowił wysłać patrol Beliny, żeby zawiadomić jakby ludność, że coś się zaczyna dziać i że lada moment coś się zacznie. Ponieważ jeden z tych siedmiu ludzi, którzy z Beliną szli, był znajomym Zawiszanki i wiedział, że dwór w Goszycach jest zaraz za kordonem, zaraz za granicą i że ona ma wszystkie wiadomości dotyczące oddziałów, które stoją w okolicy i którędy się należy poruszać, tak żeby nie wzbudzić niepokojów u Rosjan. Więc przekroczywszy granicę w Kocmyrzowie, oni tutaj nad ranem trzeciego sierpnia przyszli właśnie do Zofii Zawiszanki. Zofia Zawiszanka dała im dwie furmanki, dała im wszystkie informacje, których potrzebowali, dotyczące którędy jechać i ruszyli w stronę Jędrzejowa, gdzie mieli zlikwidować punkt mobilizacyjny.
Przekraczali granicę jeszcze w płaszczach cywilnych, natomiast zaraz za granicą zdjęli te płaszcze i pod spodem mieli już mundury. I tutaj już doszli jako taki mały oddziałek. I Zofia Zawiszanka napisała w swoich wspomnieniach, że był to najcudowniejszy dzień w jej życiu, w momencie, kiedy do jej okna polscy żołnierze zapukali. Mieli ze sobą ładunek przez siebie skonstruowany i pojechali do Jędrzejowa likwidować punkt mobilizacyjny. Zanim dojechali stąd do Jędrzejowa, a jest to około pięćdziesięciu kilometrów, to wieść od wsi do wsi szła, że idą sokoły z Oleandrów. I jak dojechali na miejsce, okazało się, że Rosjanie, przestraszeni tym, że idzie jakiś oddział, nie wiedzieli jaki duży, nie wiedzieli kto, rozpuścili ten punkt, kazali wszystkim wracać do domu, więc patrol Beliny, ponieważ chcieli jakoś ten rozkaz wykonać, wiedzieli od Zawiszanki, że w Słomnikach stoi oddział Straży Granicznej, więc pojechali do Słomnik, no ale ponieważ te kilometry i konie, nie tak szybko to wszystko szło, dojechali tam wieczorem, więc stwierdzili, że rano uderzą. No i rano zwiad poszedł na rynek dowiedzieć się, gdzie ten oddział stoi. Spotkali kogoś na rynku, a ten pan mówi, a to nie wiecie, że wojsko polskie idzie? A to cały czas szło siedmiu ludzi. Przeszli jeszcze przez Skrzeszowice, gdzie od pana Kleszczyńskiego dostali konie, siodła i już jako taki zalążek kawalerii wrócili do Krakowa na koniach.